Najnowsze wiadomości w programie Kętrzyn dzień po dniu. Justyna Drozd, zapraszam Państwa. O ludzkiej dobroci w obliczu tragedii. Burmistrz Kętrzyna powołał Radę Kultury. Rolkowe szaleństwo ponownie w Kętrzynie. Wracamy do tematu pogorzelców z Karolewa. W jednej chwili stracili wszystko, ale pomoc przyszła jeszcze szybciej. Ciasta, ciasteczka, babeczki. To i znacznie więcej można było zakupić na szkolnym kiermaszu organizowanym przez Szkołę Podstawową nr 4 w Kętrzynie. W ten sposób powstała słodka akcja na rzecz Wojtka i Oliwii. Ich rodzina niedawno w pożarze straciła cały dorobek życia.
To jest kiermasz ciast, bo zbieramy pieniądze, bo mojej koleżance z klasy, Oliwii, się spalił dom.
My jako społeczność chcemy się włączyć tak szeroko w tą akcję. Zrobiliśmy zbiórkę odzieży, zbiórkę pościeli, zbiórkę ręczników, środków higienicznych, żywności, a dzisiaj jest na słodko, jest kiermasz, który przyniesie dochód dla tej rodziny na bieżące potrzeby.
Niektórzy poświęcili cały dzień, by przygotować smakowite wypieki.
Ja robiłam, te robiłam z babcią, a te to są z, te i te są z klasy piątej.
Kiermasz miał dużo większe powodzenie niż niejedna cukiernia. Do słodkiej akcji przyłączyli się także przedstawiciele wielu firm i instytucji.
Wszystko zakupiłyśmy, właśnie z firmy zrobiłyśmy zrzutkę i chcemy pomóc.
Oczywiście, bardzo piękna akcja i no warto pomagać, bo naprawdę nie wiadomo, co nam się może przydarzyć kiedyś.
Rodzina państwa Ulążków w jednej chwili straciła dosłownie wszystko, a teraz muszą zaczynać nowy etap.
Obraz po prostu był przerażający. Przerażający był widok tego płomienia, w ogóle straszne, straszne. Ciężko mi jest w ogóle się wypowiedzieć, ciężko mi jest w ogóle cokolwiek powiedzieć.
Najważniejsze jest to, że jesteśmy wszyscy razem, dzieci, ja, żona i nic się nikomu nie stało.
Godna pochwały jest postawa ich syna, czyli Wojtka. W obliczu ognia nie wahał się i natychmiast poinformował odpowiednie służby o niebezpieczeństwie. Wykonał dokładnie wszystkie polecenia dyspozytora.
Straż pożarna, słucham.
Proszę pana, jestem w Karolewie, obok Kętrzyna.
Tak, już są strażacy, pożar jest, tak?
Ale tak jest, ale jestem w domu, nie mogę wyjść, dym się dostaje. Nie wiem, co mam robić, proszę pana.
W tym domu jesteś, tak?
Tak, jestem w domu, nie mogę wyjść, wszędzie jest dym, nie mogę nic zrobić. Dym się czarny dostaje.
Szybko jedźcie, bo wewnątrz jest dziecko. Na pierwszym piętrze nie może wyjść.
Powoli się dostaje dym, Za oknem zamykane.
Jesteś, powolutku, uspokój się, dobrze. Jesteś sam w domu czy z kimś?
Sam kładę się na podłogę, kładę się na podłogę. Nie, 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 o, nie, tutaj, tutaj, tutaj!
Chłopak gdzieś około 10 lat, psem stoi na balkonie, on tam krzyczy i macha do was. Czy widzicie tego chłopca?
Tak, jest, strasznie, strażak stoi. Idą po mnie.
Widzisz ich, tak?
Tak, czuję dym. Mamy kontakt.
Dobra, to już możemy się rozłączyć, tak?
Drabina już idzie. Tak, możemy. Dziękuję bardzo dla pana.
Dobrze, no, zuch chłopak z ciebie, jestem z ciebie dumny.
Dziękuję.
Zacząłem się tak trochę bać i pomyślałem, że to już koniec mojego życia, tak? Ale po chwili zrozumiałem, że jeszcze jest szansa i opanowałem się, bo wiedziałem, że nie wolno panikować w takich sytuacjach. No i opanowałem się po prostu, dzwoniłem pod 998, no i tak wyszło.
Dzięki temu wyszedł cało z zadymionego budynku oraz uratował swojego psa.
Jest dla mnie bardzo ważna. Na początku w ogóle o niej zapomniałem, gdy dym się wdzierał już do mieszkania. Cały czas przy mnie chodziła, też nie wiedziała, co robić. A gdy już byłem w dużym pokoju, totalnie o niej zapomniałem, tylko rozmawiałem, byłem skupiony na rozmowie z operatorem, ale ona stała na tarasie i cała się trzęsła ze strachu, też nie wiedziała, co robić, ale potem pomyślałem, że pieska też trzeba ratować.
Dzięki wsparciu, jakie teraz do nich napływa od ludzi dobrej woli, dużo łatwiej im utrzymać się w nadziei na lepsze jutro.
Jest to dla nas niezmiernie ważne i niezmiernie jest nam bardzo i bardzo miło i chcielibyśmy serdecznie na tą chwilę podziękować im za to, co nam po prostu na ile mogli, na tyle pomogli, a serca naprawdę mają otwarte i duże.
Jednak pożar nie oszczędził innych rodzin.
To była chwila tak naprawdę. Gdy dowiedzieliśmy się, że się pali obok, tak na strychu, myśleliśmy, że wychodzimy tylko na chwilę. Już nie wróciliśmy.
Pani Aneta i pan Jan nie tak dawno wyremontowali mieszkanie, w które włożyli dużo serca, czasu i pieniędzy.
Mieszkało nam się bardzo dobrze. Mieliśmy nowy piec, była nowa elewacja, właśnie kończyliśmy robić.
Cieszyliśmy się tą nową elewacją, była taka
Był inna, nietypowa. No, taka staraliśmy się, żeby budynek zachowany został w starym takim stylu, jeszcze przedwojennym. No i miała to być perła Karolewa. No, na dzień dzisiejszy, jak widać, to jest czarna perła.
Teraz zbierają siły, by na nowo zapewnić ciepły dom dla swoich synów. A najważniejszy fundament już mają, bo mają siebie.
wielka radość była chłopców naszych, mamy trzech synów, tak, na hasło takie, że być może tu będzie nasz dom. No to było jest, jest, hura. No radość niesamowita, że jednak nie będziemy musieli się gdzieś tułać, nie wiem, przez tydzień czasu też
Po stacjach, po przytułkach, po mieszkaniach socjalnych, dokładnie.
dzięki życzliwości rodziny, no mieliśmy się gdzie podzieć, tak, bo nie zostaliśmy bez dachu nad głową.
Historię rodzin przedstawimy Państwu w dłuższym materiale niebawem na naszej antenie. Tymczasem można wspierać zbiórkę na rzecz pogorzelców z Karolewa. Każda złotówka ma tu ogromne znaczenie.
Od teraz nad kulturą i wydarzeniami w mieście będzie czuwała nowa Rada Kultury, powołana przy burmistrzu Kętrzyna. Więcej o niej w telewizyjnym biuletynie informacyjnym miasta Kętrzyn w najbliższy piątek.
Chcemy zrobić integrację kulturalną środowiska kętrzyńskiego przede wszystkim, bo mamy tego moim zdaniem dość sporo. Mamy ciekawych ludzi, powinniśmy ich troszeczkę wyciągnąć i pokazać ludziom.
Istnieje też inna forma animacji, inna forma sztuki, która nie pojawia się za często w Kętrzynie, jak teatr uliczny, jak muzyka bardziej ambitna, myślę o nie takiej bardzo wysokiej jak filharmonia, ale coś pomiędzy, coś jak grupa Mozarta dzisiaj, coś, co podchodzi z humorem, troszeczkę bardziej przystępnie dla przeciętnego odbiorcy.
Jestem przedstawicielem dużego grona przewodników turystycznych, którzy działają na terenie miasta i całego regionu Warmii i Mazur i chcę właśnie w Radzie poświęcić swój czas, swoją pracę po to, żeby turyści przyjeżdżający do naszego miasta, nie tylko do naszego miasta, ale do najbliższego regionu, po prostu dobrze się czuli.
Ponoć prawdziwych rycerzy już nie ma, ale Marcin Waszkielis udowadnia, że są. Kętrzynianin po raz piąty zdobył tytuł Mistrza Świata sportowych walk rycerskich. Od 16 do 19 maja na Ukrainie odbywały się Mistrzostwa Świata Walk Rycerskich. Do rywalizacji stanęli zawodnicy z około 30 państw, w tym przedstawiciele rycerskiej kadry Polski. Na jej czele od kilku lat stoi kętrzynianin Marcin Waszkielis i to właśnie on po raz piąty w swojej karierze zdobył tytuł Mistrza Świata w konkurencji miecza i tarczy. W finale pokonał reprezentanta Ukrainy. Po złoto dla Polski w kategorii miecza długiego sięgnął także Piotr Krygier. Polskie ekipy dopełniły sukces trzema srebrnymi medalami w konkurencjach drużynowych. Na tej bitwie po prostu trzeba być. W najbliższą sobotę czeka nas żywa lekcja historii za sprawą dziewiątej bitwy pod Włocławkami.
Za nami 9. edycja rolkarskich zawodów w jeździe artystycznej, czyli freestyle slalom. Przy tej okazji kętrzyński Bluebear świętuje swój jubileusz.
To jest nasza 10. rocznica urodzin Bluebera, Niebieskich Niedźwiedzi. Kiedyś wpadliśmy na pomysł, żeby zacząć jeździć freestyle, bo same rolki w gimnazjum numer 2 są znacznie, znacznie wcześniej, jeszcze jak była szkoła podstawowa numer 2. I tam już jeździliśmy na rolkach, była jazda agresywna, był hokej na rolkach, a od 10 lat jeździmy właśnie freestyle slalom, czyli jazdę artystyczną na rolkach. To są zawody w rankingu WSSA, to jest międzynarodowa organizacja zrzeszająca zawodników freestyle'a. To jest organizacja, która buduje ranking światowy. W tym rankingu jest około 3000 zawodników. Bardzo dużo juniorów się zjechało z całej Polski, bo w tej chwili nowy punkt taki na mapie freestyle'a to jest Wrocław, który przyjechał, jest Bydgoszcz, jest Gdańsk, mamy Rzeszów tradycyjnie, również Warszawa z I Love Rolki i z Slalom Academy. To są zespoły, które gościmy dzisiaj na zawodach. No i tuż obok za miedzą, że tak powiem, nasz Węgrol, zawodnicy z Węgorzewa, którzy też dzisiaj przyjechali, żeby rywalizować.
Jestem mistrzem Polski w przejeździe pod tyczką. Takie pachołki są i trzeba pod nimi przejechać. Mój rekord to 32 cm. Moja siostra jeździła na rolkach, bo ja byłem mały, ale też chciałem jeździć, więc miałem trenera, no i wtedy w 20 minut się nauczyłem jeździć na rolkach.
No ja pierwszy raz spotkałem się w Decathlonie z rolkami. Widziałem, jak jakiś chłopiec próbuje. Też mnie zaciekawiły rolki, więc spróbowałem i za pierwszym razem mi zaczęło wychodzić. Więc kupiliśmy rolki. Jeździłem na początek do przedszkola na rolkach, później jakoś z górek zacząłem zjeżdżać, a dopiero tak później zacząłem jakoś bardziej zawodowo się zajmować tym.
Wiadomo, dla młodych liczy się głównie zabawa. To też zamierzam im dawać. Zawody to nie tylko rywalizacja i zdobywanie miejsc, tytułów, ale też dobra zabawa, zbijanie sobie piątek z ziomeczkami.
Część z nich jest instruktorami, część z nich choćby te osoby, które kiedyś jeździły w Blueberze, tak jak Krzysiek Zyborowicz czy Sebastian Giedzion, w tej chwili prowadzą zajęcia w szkółkach Krzysiek w Warszawie, Sebastian tutaj nam pomaga w Blueberze.
Poza tym, że to jest jeden wielki sentyment, tak, zarówno do klubu, jak i do tego miasta, do tego miejsca, to jeszcze cały czas wewnętrznie i fizycznie należę do tego klubu. Cały czas jeżdżę dla nich.
Bluebear zawiązał się w grudniu, 29 grudnia. Taką datę przyjęliśmy.
A czego nam życzyć? Pasji wśród zawodników, tego, żeby chcieli realizować swoje marzenia, żeby się nie poddawali. To, co oddaje miasto, to, co dają ludzie, którzy się zajmują freestylem i nie tylko, każdym sportem, żeby to fajnie łączyć, żeby się dobrze rozumieć. Mamy piękne obiekty, skatepark, na którym są i rolki, i hulajnogi, i deski, i BMX-y. I dobrze by było, żeby to fajnie funkcjonowało. Różnić się mądrze, z pasją, szanować pasję drugiego człowieka, zainteresowania. I to jest takie życzenie dla wszystkich, którzy mają kółka pod nogami.
Nocą, jak się okazuje, nie trzeba wyłącznie spać, bo można odwiedzić na przykład Kętrzyńskie Muzeum. Zgodnie z wieloletnią tradycją Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego w Kętrzynie włączyło się w organizację Nocy Muzeów.
Noc Muzeów tak naprawdę od 97 roku, to od 1997 roku robimy taką Noc Muzeów. Dzisiaj w ogóle jest Dzień Muzealnika. Także wszystkim muzealnikom, wszystkim tym, którzy zajmują się muzealnictwem, wszystkiego najlepszego życzę.
Jak podkreśla dyrektor muzeum Marta Wojciechowska, mimo remontu stałej siedziby udało się przygotować program, w którym każdy mógł znaleźć coś interesującego dla siebie. Motywem przewodnim była obchodzona w tym roku 660. rocznica rozpoczęcia budowy Bazyliki Świętego Jerzego.
Tegoroczna Noc Muzeum przebiega pod hasłem 660-lecia Bazyliki Świętego Jerzego w Kętrzynie. O godzinie 17 zorganizowaliśmy zajęcia dla najmłodszych, którzy mieli za zadanie namalować Bazylikę Świętego Jerzego. W kolejnej części o godzinie 19 spotkanie w tej najpiękniejszej świątyni w Kętrzynie, czyli w Kościele Świętego Jerzego. A na spotkaniu pan Szymon Jan Parda, pan Mariusz Wyczółkowski opowiedzieli o dawnych wnętrzach Bazyliki Świętego Jerzego, a w szczególności o manierystycznej XVI-wiecznej ambonie.
Zainteresowani historią skrywaną w Kętrzyńskim Muzeum mogą znaleźć ciekawe eksponaty, wystawy, a także prelekcje w siedzibie tymczasowej na ulicy Fryderyka Chopina 1. W stadzie Ogierów odbył się coroczny memoriał imienia Andrzeja Różyckiego.
Powiem szczerze, że nigdy, nigdy nie stresowałam się przed zawodami, tak przed tymi miałam jakiś taki, może nie tyle stres, ale zależało mi, bo jednak zżyłam się z tą kobyłą, naprawdę fajny koń. No i co powiedzieć, fajnie poszło, naprawdę, widać, że pracowałyśmy, chodź tu.
Ten konkurs dzisiejszy poświęcony jest pamięci pana dyrektora Andrzeja Różyckiego, wieloletniego dyrektora tego stada i nie tylko, bo to był bardzo zasłużony człowiek, który swoje całe życie zawodowe Poświęcił pracy hodowlanej i dlatego staramy się, żeby po prostu uczcić jego historię i co roku robimy w maju takie memoriałowe zawody.
Drugie miejsce w mini LL. <laughs> No cóż, no, nasz debiut. Jutro spróbujemy wyżej, zobaczymy, jak pójdzie. Przede wszystkim to jest moja pasja, to jest coś, co mnie napędza, taki motor życiowy. No i jednak praca z takim zwierzakiem jest czymś niesamowitym, na pewno.
To są wszystkie konkurencje, zaczynając od mini LL poprzez LL, LK, PN, tak żeby po prostu w zależności od wszystkim umożliwić start. W zależności od klasy, doświadczenia.
Początki były ciężkie. Każdy mówi, że się strasznie do siebie upodabniamy. <laughs> Po zawodach szczęśliwa, ale jest taka z sercem. Jak dasz jej serce, ona też odda na pewno. O. <laughs>
20, 21 mamy podwójny czempionat, to jest czempionat młodzieżowy połączony z czempionatem ogierów dorosłych, także serdecznie wszystkich mieszkańców Kętrzyna zapraszam. Naprawdę pierwszy dzień to będzie dzień oceny, będzie około, przewidujemy 100 koni. Drugi dzień to jak zwykle prezentacja czempionów, wiceczempionów i oczywiście różne pokazy.
Na bardzo aktywną sobotę mogą liczyć seniorzy, których serdecznie zapraszamy na Senioriadę po kętrzyńsku.
Będą to konkurencje sportowe, zabawa i konkurencje takie, można powiedzieć, zręcznościowe. Chodzi o to, żeby dobrze się bawić. To nie będą oczywiście te konkurencje punktowane, będą jakieś dyplomy, wyróżnienia, ale chodzi przede wszystkim o dobrą zabawę. Wszystkie te konkurencje będą przeplatane muzyką. Będzie grał pan Zbigniew Nowak na akordeonie i z towarzyszeniem pana Romana Danisiewicza. Drugą konkurencją będzie konkurs robienia kwiatów pod nadzorem pań z Konika Mazurskiego, które w tym się specjalizują, jak państwo wiecie. Będzie oczywiście konkurs na najciekawiej przebraną parę. Na czym to będzie polegać? Właśnie zapraszamy państwa, widzów, żeby przyjść na tą senioriadę w jakimś przebraniu. Znaczy za jakąś postać, czy w ogóle jakoś tak pomysłowo się przebrać. Będzie to konkurs i też najciekawiej przebrana para będzie nagrodzona.
Z inicjatywy Stowarzyszenia Wolne Miasto Giżycko powstała wystawa Nasza droga do wolności, którą można oglądać do 10 czerwca na pasażu portowym w Giżycku.
Jestem pod wrażeniem, że taka wystawa tutaj w Giżycku powstała, zorganizowana przez Stowarzyszenie Wolne Miasto Giżycko. Ona pokazuje naszą drogę do wolności, naszą polską drogę do wolności, ale również tutaj giżycką.
Zdecydowaliśmy się opracować wystawę od wojny do dzisiaj, wkładając elementy i tablice, zdjęcia, które no, jakby uwidaczniałyby to, co działo się w Giżycku. Czyli rok 80., powstanie Solidarności w Giżycku jako pierwszy w całym województwie ówczesnym suwalskim powstał Międzyzakładowy Komitet Solidarności. Tu się mieścił zarząd regionu i tu były władze na całe województwo do pierwszego zjazdu w Ełku.
Wystawa pokazuje wkład wielu osób, wkład całego narodu, ale też wkład tutaj miejscowych mieszkańców w uzyskanie tej wolności, w uzyskanie tego, co mamy dzisiaj, demokracji, swobód obywatelskich. Przynajmniej takich wartości oczekujemy i takich wartości nie doceniamy.
Ja, Halina Sarul, Marek Sztabkowski i Janek Jarocki 13 września, pamiętam, 1981 roku pojechaliśmy do Gdańska, żeby tak powiem, u źródeł dowiedzieć się, co to w ogóle jest. Każdy był bardzo chętny podzielić się swoją wiedzą. Jak się dowiedzieli, żeśmy przyjechali <laughs> aż z Giżycka, to oczywiście byli bardzo otwarci, dawali nam materiały. Dla nich to była możliwość przekazania tego w teren.
Pokonaliśmy przez 30 lat od 4 czerwca 1989 roku naprawdę ogromną drogę, a wręcz gigantyczny postęp wykonaliśmy po wejściu Polski do Unii Europejskiej. I na tej wystawie to wszystko jest bardzo pięknie pokazane i ta droga nasza tutaj, lokalna, oczywiście nie jest oderwana od drogi całej Polski, ale te lokalne akcenty, te lokalne pierwiastki, które widzimy na zdjęciach, są tutaj doskonale wyeksponowane.
Z materiałami wróciliśmy tutaj do Giżycka i zaczęliśmy organizować właśnie tutaj na tych terenach Niezależny Związek Zawodowy Solidarność. I tutaj powstał właśnie MKZ Pojezierze i do nas przyjeżdżali ludzie z Ełku, z Suwałk, z Węgorzewa.
Pomiędzy nami żyją ludzie, którzy się poświęcali, po prostu. To był trudny czas. Przecież to komuna jeszcze długo rządziła, aż do Do 1989 roku i ci ludzie po prostu musieli wykazać się dramatyczną odwagą i dramatycznie za to zapłacili. Jest 11 osób, które zostały internowane, niektóre z nich były więzione.
To po prostu tak jak na zasadzie kuli śnieżnej, po prostu był moment i to leciało straszliwie. Oczywiście w dobrym kierunku. No ale potem się okazało się, że chyba za dobrym, bo nastąpił niestety ten 13 grudzień i to nam, że tak powiem, podcięło wszystkim skrzydła, no bo jednak to było dość trudne.
Trzeba pamiętać, bo że jak to klasyk mówił, że wolność nie jest dana nam na zawsze. Wolność można zabierać po troszeczku i zabrać ją całkowicie. Dlatego trzeba ją pielęgnować, trzeba kształcić młodzież w tym kierunku, w kierunku działań prodemokratycznych, proeuropejskich, bo jesteśmy już częścią Europy, częścią świata zachodniego.
Potrzebna jest taka inicjatywa, bo dzisiaj ciężko zachęcić ludzi, żeby odwiedzali muzea, czy odwiedzali jakieś pomieszczenia, a w tym miejscu, w naturalnym ciągu spacerowym jest to dodatkowy walor spaceru. Po prostu można sobie podejść na spokojnie, kiedy ktoś sobie chce, ma taką ochotę, niezależnie od tego, czy to jest niedziela, poniedziałek, czy sobota, czy inny dzień tygodnia i zwyczajnie się zapoznać z tymi 40 tablicami. Bardzo serdecznie Państwu polecam.
Ważne, żeby wystawę zobaczyło młode pokolenie. Ludzie, którzy znają wiele wydarzeń po prostu z internetu, z telewizji, z książek, z lekcji historii. A tutaj można zobaczyć w sposób namacalny, jak to się odbywało. Oczywiście są to pewne urywki z życia naszego kraju, czy z życia regionu, czy z życia miasta Giżycka, ale to są tak bardzo symboliczne urywki, że jest to świetna lekcja historii.
W najbliższą niedzielę odbędą się wybory do Parlamentu Europejskiego. Polacy swoich przedstawicieli wybiorą po raz czwarty. Wybory do Parlamentu Europejskiego odbywają się co 5 lat. W tym roku przeprowadzone zostaną po raz dziewiąty. Pierwsze odbyły się w 1979 roku. Polacy będą głosować czwarty raz z rzędu. Obywatele krajów unijnych wybiorą 705 eurodeputowanych, a w ławach parlamentu zasiądzie 52 przedstawicieli naszego kraju. Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się w najbliższą niedzielę, 26 maja. Każdy głos ma ogromne znaczenie. Na koniec zapraszamy naszych widzów na transmisję z wyjątkowej gali, podczas której wybierzemy osobowości Kętrzyna.
Już 23 maja burmistrz Kętrzyna Ryszard Niedziółka wręczy wyróżnienia podczas pierwszej gali osobowości Kętrzyna 2019. Gwiazdą wieczoru będzie Mario Szaban, finalista tegorocznej edycji The Voice of Poland. Transmisja z gali dostępna będzie na profilu facebookowym miasta Kętrzyn oraz na antenie telewizji KTK od godziny 17. Serdecznie zapraszamy. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.